Nieładnie. Murzyn zrobił swoje, Haller był potrzebny, jak byli Rosjanie pod Warszawą. Jak pogonili, a przecież Błękitna Armia pomogła. Tylko szablami uszy obcinają. Ja jestem wnukiem legionisty i synem legionisty. To jest 18:39. Dzisiaj niepowtarzalnej. Wszystkich 40 pułków, 3 pułki szwoleżerów, 10 pułków strzelców konnych i 27 pułków ułanów. Galop postawić tam, no i tam stoją. Nasza słynna Platerówka, proszę pana. Proszę pana, tej olimpiadzie to na pewno będą studenci, proszę pana, którzy przywiozą.